Wojtek, słyszeliśmy Krzysztofa Ignaczaka, co powiedział, no humory doskonałe. Krzysiek to dziennikarzem pewnie zostanie w przyszłości, bo naprawdę dużo ma do powiedzenia, potrafi zniuansować, zanalizować każdy mecz, każdego seta tego morderczego turnieju.
To się wszystko zgadza, co powiedziałeś, natomiast ja dalej twierdzę, że nawet chyba do nich tak po części nie dotarło, jaki osiągnęli sukces, albo ja już się starzeję i w mojej hierarchii ten Puchar Świata jest dalej naprawdę imprezą doskonałą, bardzo znaczącą, nobilitującą i samą w sobie potwornie trudną i oni zajęli drugie miejsce. Oni cały czas mówią tylko o tej kwalifikacji. Oni w ogóle jakoś gdzieś przepuszczają między swoimi tymi ocenami i tym celem sportowym. Owszem, oni w pewnym momencie zaczęli mówić, tak, może uda nam się ten puchar wygrać, ale tak naprawdę to kwalifikacja, kwalifikacja, kwalifikacja przyćmiła wszystko. A ja dalej raz jeszcze podkreślam, że zobaczą, jaki będzie efekt na kolejnych turniejach, jak zespoły będą patrzyły się na Polaków i będą, a zdecydowanie, zdecydowanie wszystkie poprzednie turnieje, to będzie tak troszeczkę jak po Mistrzostwach Świata, gdzie zdobyliśmy wicemistrzostwo, ale tam zostało to uznane za częściowo przypadkowe i w takim turnieju czasami rządzi przypadek.
Czyli z większym respektem rywale teraz podejdą do naszych?
My zagraliśmy kapitalny jeden mecz z Rosją, weszliśmy nagle do strefy medalowej niespodziewanie i znaleźliśmy się w tym gronie medalistów z zaskoczenia. Nie wszyscy to uznali, że my jesteśmy już ekipą tak naprawdę gdzieś w okolicach drugiego, trzeciego miejsca na świecie. Dodatkowo ta porażka boląca po finale też jakby troszeczkę zdewaluowała jakość drużyny.
Tutaj nawet jeśli były trzy porażki, to jedna była zupełnie przypadkowa, a druga i trzecia wynikała z walki, wielkiej walki.
Tu nie ma żadnych argumentów, żaden argument, żaden sceptyk, żaden przeciwnik naszej drużyny czy z innych dyscyplin, czy z innych krajów nie ma żadnego argumentu. Nie ma żadnego argumentu. Nasz zespół punktował we wszystkich meczach, w tych lepiej rozgrywanych, w tych gorzej rozgrywanych, w tych granych o pełną stawkę, czy czasami z tą historią, że w czasie meczu już stawka została osiągnięta, bo to też jest jednak deprymujące.
No mecz z Brazylią, po drugim secie oni wyskoczyli, jak gdyby już właśnie sięgali po medal.
Tak, no ale dzisiaj na spokojnie wiemy, że było parę zaniechań. No, nie powinniśmy z Iranem przegrać, bo mieliśmy mecz z takim przeciwnikiem.
Ale Iran wygrał także z kilkoma innymi rywalami.
No właśnie, ale to nie byli siatkarscy kelnerzy. To był zespół, to jest zespół mocny, z którym trzeba dokończyć mecz na poziomie. Nie udało się. Natomiast oczywiście mecze z Brazylią i z Rosją to są mecze, w których niesamowite grały emocje pod tytułem właśnie kwalifikacji. W momencie zdobycia tej kwalifikacji no, zespoły nie utrzymywały już motywacji. My akurat walczyliśmy o swój cel, osiągając go troszeczkę spuszczaliśmy z tonu. No. Ale na przykład walcząc z Włochami, przegrywając mecz, a mając dalej niezrealizowany cel, jak oni walczyli. No i za to brawo.
No tak, bo gdyby nie te punkty zdobyte w meczu z Włochami, to później mogło być naprawdę, naprawdę różnie. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć scenariusza. Wojtek, co dalej? Czy ta ekipa powinna przejść przez te kilka miesięcy aż do Londynu w niezmienionym składzie? Czy powinna otworzyć się na innych graczy? Czy są wreszcie tacy, którzy mogą tę drużynę jeszcze wzmocnić? Czy nie dotykać, nie przeszkadzać?
Nie, no ja myślę, że w ogóle wartością całej tej szerokiej grupy męskiej siatkówki w Polsce jest właśnie dość szeroka grupa zawodników. Rozegraliśmy 3 imprezy w różnych składach, w różnych kompozycjach. Przecież
I zobacz, na tę najważniejszą jeszcze wrócę, bo o tym zapomniałem. Pojechaliśmy bez wieloletniego kapitana, bez człowieka, który rozegrał 400 meczów, ponad 400 meczów w kadrze, Piotra Gruszki. Wydawało się, że no bez takiego gościa to będzie trudno sobie poradzić.
tak, na Mistrzostwach Europy byliśmy bez Zagumnego Winiarskiego, na Lidze Światowej graliśmy jeszcze bez kilku innych. Także ja myślę, że zamknięcie grupy to nigdy nie jest chyba cel sam w sobie, bo nie ma takiego sensu. Natomiast trener Anastasi pokazał, że on dość szybko, powiedzmy sobie, z szerokiej grupy typu 20-22 zawodników wybiera grupę docelową 16. I to jest już naprawdę wąska grupa. I myślę, że on sobie doskonale to wszystko już poukładał i tutaj nie będzie wielkich wątpliwości. On dość szybko, podejrzewam, w tych przygotowaniach skład jakby zamknie, ale to nie znaczy, że ograniczy, bo takie ograniczanie składu, czy nie danie szansy nikomu, żeby się dostać do tej grupy, no też by troszeczkę osłabiało motywację tych zawodników do pracy. A pamiętajmy, igrzyska to nie jest koniec świata, to jest kapitalna impreza zamykająca jakiś cykl, ale tak naprawdę no my wszyscy w głowie będziemy mieć na równi z Igrzyskami Olimpijskimi rok 2014 i ja tak pójdę trochę może przed szereg, ale ja idę o zakład tutaj, że trener Anastasi w krótkim czasie zostanie poproszony o przeanalizowanie, czy nie podjąłby się pracy do 2014 roku i tą propozycję otrzyma i myślę, że tą propozycję przyjmie. I to będzie zabezpieczenie pewnej ciągłości, o której nie możemy zapominać, ciągłości szkolenia.
I będzie to słuszny krok działaczy, to będzie słuszny krok działaczy, już ma wystarczającą legitymację trenera Anastasi, te 3 medale w jednym sezonie są wystarczającym powodem, żeby przedłużać umowę?
Co by się nie stało na igrzyskach, no dobrze, na igrzyskach możemy zdobyć medal albo go nie zdobyć, coś będzie okrzyknięte, medal będzie sukcesem. Brak medalu, no, będzie małym rozczarowaniem, bo my już drugie Igrzyska Olimpijskie będziemy walczyć o ten medal. Nie udało się nam w Pekinie, być może uda nam się teraz w Londynie. Ale co by się nie działo, są następne Mistrzostwa Europy, w których znowu jesteśmy współgospodarzami, potem mamy Mistrzostwa Świata. I myślę, że ten trener, nie wiem jak to zrobił, ale nie wszedł w środowisko na tyle, żeby odbierać od niego negatywne i nawet czasami pozytywne impulsy, jest autonomiczny.
Działacze są mu na tyle potrzebni i on jest na tyle im potrzebny w takim wymiarze, jaki jest właściwie wzorcowy. Zawodnicy też przyjęli pozycję, może niektórzy próbowali się znowu spróbować z systemem. Kto tu rządzi? To zawsze tak działa. Jest dzisiaj jasne, rządzi Anastasi i to bezapelacyjnie. Ktokolwiek i chyba już nie ma zawodnika. Nawet Paweł Zagumny stracił, że tak powiem, nienaruszalność. I to w dobrym słowa tego znaczeniu, bo Paweł zasługuje <laughs> na to, żeby być liderem i zawodnikiem tej drużyny. Natomiast nie dostanie tego za darmo. Jeśli nie będzie w formie, Anastasi też nie weźmie jego.
No tak, ale Paweł Zagumny, jeśli możemy o nim słów kilka powiedzieć, stanął w kwadracie dla rezerwowych, ale się nie sfochował. On pomaga drużynie, też widać, jak on mentalnie podchodzi, kiedy wchodzi na te zmiany, on próbuje ich rozruszać.
No właśnie.
To nie jest obrażony facet, którego ambicja, duma została podrażniona.
Ja myślę, że już nie ma co wracać do historii. Ważne jest, co jest teraz, tu i teraz. W tej drużynie już się nikt nie odezwie w sposób negatywny. Każdy przełknie, że tak powiem, indywidualne ambicje i czasami takie małe porażki swoje wewnętrzne dla dobra grupy. Tu myślę, że ktokolwiek popełni błąd takiego narcyzmu, zostanie skarcony. I skarcony zostanie i przez trenera, i przez grupę. Także wszyscy faktycznie, tak jak Krzysiu tu powiedział, Ignaczak, są na jednym okręcie i wszyscy dmuchają w jeden żagiel, więc jest dobrze. Jest dobrze, to jest odwrotność jakby reprezentacji żeńskiej.